Różowo. Znacznie lepiej.
Ech, powinno być czarno.
Róż!
Czerń!
Róż!
Czerń!
Wow, ale się błyska. My to zrobiliśmy? A, pstryczki się popsuły. Uch! Jak tu trafiliśmy?
To nie może być normalne. Hmm, coś czuję. Tylko co?
Mam złe przeczucie.
Podniosę pokrywkę i sprawdzę, co mam. Nutella! Świetnie! Sprawdź swój talerz.
Okej. Nie wiem, czy chcę. Fu, co to jest? Kawior czy co?
Nie chciałbym być tobą. Otwieram Nutellę. Maczamy krakersa. Doskonała porcyjeczka Nutelli. Takie orzechowe i czekoladowe. Takie dobre, że nie wytrzymam. Więcej! Zjem całą Nutellę.
Wygląda tak smacznie. Czemu ja nie mam Nutelli? Kiedy moja kolej?
Podwajamy krakersy.
Nie mogę przestać na to patrzeć.
Zjeść całą Nutellę. Całą, powiadam. O nie, już koniec? Wszystko zjadłem?
Pusty słoik. Ja go wezmę. Wlewamy trochę herbatki. Aż po samo wieczko. Zakręcamy i wstrząsamy. Wystarczy wstrząsania.
Musisz przy tym gadać po francusku?
A teraz nutellowa herbatka. Le słoiczek, proszę. Perfekcja. Wyborny napój. A teraz degustacja. Tylko zatkamy nosek. Dobra, próbujemy. Ble, okropieństwo! Paskudne! Muszę zapić ten smak. Ja pierwsza otwieram. O, guma! Tak, cała rolka. Nieźle wygląda. Bierzemy dziaba. Nie, nie możesz. Nie dzielę się. Skąd wyście się wzięli? Poszli mi stąd.
Taka miękka i rozciągliwa. Uwielbiam smak jabłka. Wow, sporo tej gumy. Teraz ja. Co to za dźwięk? Jest paskudny. Ale co? Tylko żuję gumę. Możesz żuć nieco ciszej? Dobra, okej, matko. Czego tak głośno mlaskasz? Jesteś strasznie głośna. Nie mogę tego znieść. Ludzie, dobra. Skoro tak bardzo ci przeszkadza. Połknęłam lepiej? W końcu. Sprawdźmy, co ja mam. O, ja też mam gumę. Teraz ja sobie pomlaskam. O, pożułabym więcej gumy. Czy ty to jesz sztućcami? A, ten dźwięk jest koszmarny. Przestań. Ty normalna jesteś? To najkoszmarniejszy dźwięk na świecie. W końcu bałam się, że oszaleję. Przyda się jeszcze kawałek. Ani, ani mi się waż. Dłużej tego nie zniosę. Uciekam stąd. W końcu. I hop, guma do buzi. <laughs> Okej, kolejna runda. Mam zielonego lizaka. Sprawdźmy, jak smakuje. Dobry, jabłkowy, ale trochę oślizgły. Ciekawe, co ja mam. O, jajko. Raczej nie do jedzenia. Chyba coś jest w środku. Wow, Oliwia, gdzie jesteś? Claire, skurczyłaś mnie, jak mogłaś! Sorki, sorki, naprawię to. Tylko potrząsnę. Powinno zadziałać. Wróciłam, ale jestem różowa. O, lizak też jest różowy. Chętnie spróbuję. Genialny, jak puchata truskawkowa chmurka. Hej, zaczynaj. Okej. Voila! To niesamowite! Spójrz na tę posypkę. I mam też mnóstwo gumkulek. Potrzymasz? Posypka na talerz.
I teraz będę mogła zanurzyć w niej gumy. To jest to. Różowa eksplozja. Patrz na te wspaniałości. Mmm, co za słodycz. Też bym to chciała. Może mam? A może to coś jeszcze lepszego? Och, twarde jak kamień. Hej, mogę się z tobą podzielić. Dzięki temu poczuję się lepiej. Nic się nie martw. Ale co to właściwie jest? To nie jedzenie, to bańki. Hej, Naomi! Hm? Wow, czy to bańki? Nie przestawaj, Emma, są przepiękne. Chcę je poprzebijać. Mogę spróbować? Raz, dwa, trzy, dmuchaj! To o wiele lepsze niż przekąska. Jak myślisz, co tu jest? Wow! Już wiem, co robić. Pierwsza nitka prosto do buzi. Mmm, zobacz, jak go wciągam. Nie przestaję. Mmm, a teraz przechodzę do konkretów. Ah! Mmm. Och, wiesz, co to widelec, Naomi? Warto było nabałaganić. No co? Nic, tylko patrzę. Teraz moja kolej. Spójrzmy. Sporo tego. Wow! Zjem je wszystkie. Ale urocze i pachną cudownie. O tak, niebo w gębie. Czas na pierwszy balon. Nie będę go przebijać. Bu! Wiem, jak zrobić na niej wrażenie. Uwaga! Nadchodzi wielki balon. Yy, Emma? O nie! Jestem cała w gumie. Jak mam ją zdjąć z włosów? Mogę jednego?
Następny przysmak już tu jest? Co mamy zrobić z pustymi talerzami? Ktoś coś o tym wie? Może to już koniec wyzwania? O, Lizzie. Hmm? Powodzenia z tym przysmakiem. A! Ta przekąska na nas patrzy. Uff, to nie są prawdziwe oczy. Wyobrażasz to sobie? Pachną całkiem nieźle. Zawsze chciałam mieć niebieskie oczy. Ciekawe. Wow! Dobrze, że lubisz ten kolor. O, Lizzie, twoje włosy. Jak to się stało? Ciekawe, czy ze mną będzie tak samo. Ledwo mieszczą się w buzi, prawda?